Przebacz mi, ojcze, bo zgrzeszyłem. A tak, to z innego filmu. Dobra, muszę wyspowiadać się z paru rzeczy. Byłem niegrzeczny. Szedłem drogą prowadzącą do ciebie, ale niemal zbłądziłem. Po drodze było tyle pokus. Przez ostatnie parę dni chyba zabiłem parę osób. Z tego powodu absolutnie nie jest mi przykro. Możliwe też, że niechcący rzuciłem tu i ówdzie parę bomb, ale na szczęście złapali je twoi pracownicy. Najwyraźniej jakby wymordowałem też sporą część twojej ekipy. Z tego powodu również jest mi prawie przykro, więc mam nadzieję, że to się liczy. Aha, od czasu do czasu zdarzyło mi się używać brzydkich słów, ale srać na to!